Na rysunku przedstawiono wykres funkcji f. Iloczyn f od minus trzy razy f od zera razy f od cztery jest równy. W tym zadaniu będziemy musieli odczytywać wartości funkcji dla podanych argumentów z wykresu funkcji. Będą nam potrzebne trzy takie rzeczy. Pierwsze f od minus trzy to jest wartość funkcji dla argumentu minus trzy. To, co jest w nawiasie, to jest argument, czyli inaczej x. Najpierw x jest równy minus trzy, więc szukamy sobie na osi x-ów minus trójki. Minus trójka jest tutaj i dla tego argumentu minus trzy szukamy wartości, czyli musimy teraz dojechać w pionie do wykresu funkcji. W pionie, czyli trzeba jechać tym razem na dół, jedziemy na dół i z wykresem spotykamy się tutaj, a to jest na poziomie minus dwa. Ta minus dwójka to jest wartość funkcji dla argumentu minus trzy. Kolejny argument to jest zero, kolejny x. Argument zero jest tutaj i w pionie teraz dojeżdżamy do wykresu funkcji, więc tym razem jedziemy do góry. Tutaj spotykamy wykres i to się dzieje na poziomie liczby jeden, czyli wartość funkcji dla argumentu zero to będzie jeden. Zostaje nam jeszcze argument cztery, x równy cztery jest tutaj i w pionie jedziemy do wykresu, czyli do góry to trzeba zrobić. Do wykresu dojeżdżamy tutaj, wartość funkcji to będzie ta czwórka, na poziomie cztery żeśmy dojechali do wykresu funkcji. Wartość funkcji dla argumentu cztery będzie równa cztery. A my musimy obliczyć iloczyn f od minus trójki, czyli minus dwa, to mnożymy razy f od zera, czyli razy jeden i jeszcze mnożymy to razy f od czwórki, czyli razy cztery. Wynik z tego mnożenia jest ujemny. dwa razy jeden to dwa i razy cztery to jest osiem. Zatem minus osiem to jest poprawny wynik, a zatem odpowiedź poprawna to będzie odpowiedź B.